No. Siemanko, cześć, Ronaldo. Dzisiaj sobie zagramy w Sonika. Zostawcie łapkę w górę i już subika z dzwoneczkiem. Tak, bo wbijamy 50 subów, a jak wbijemy, to będziecie koksami. Dobra. Chciałbym zagrać to zadanie, które dzisiaj mam. Tak. Będą inne Soniki na kanale, spoko, będą inne, tylko będziemy sobie skończyć tą serię Sonika. Będą inne Soniki. Piszcie, jakie Soniki mi polecacie, to nagram. Jak napiszecie na przykład Sonic, jakąś inną grę Sonika, to mogę nagrać bez problemu. Mogę nagrać. Potestujemy się. Dobra. Ktoś widzę, że tutaj mnie przegonił. A czekajcie. No, zapomniałem wyciszyć dźwięków. Zawsze muszę wyciszyć dźwięk, bo mnie gorzej słychać, no. A ja nie chcę się drzeć na maksa. Mamy drugie miejsce. Dobra, powiem tak, że zapomniałem, że mam włączone cięcie eventy mamy tutaj. Zróbmy sobie misję z Soniciem. Nie skacz. Dobra. Powiem wam tak. Jak chcecie inne Soniki, to piszcie w komentarzach. To ja nagram. To oczywiście Sonic to najlepsza gra na świecie już. Jest.
Bum! Jak to on mnie dogonił? Cyk, no jak to? Cyk! No ale najgorszy wyścig świata. Ale jak to go nie trafiło, no? No i będę ostatni jak zwykle. O nie, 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 nie! Nienawidzę tego wyścigu. Najgorszy wyścig. Jak? Powiedzcie mi, jak to mnie trafiło, no. Jak? Pyk i pyk. Dobra. Mamy czwarte miejsce. Chyba najgorsze miejsce, które mogliśmy zdobyć. Z niej się najmniej punktów dostaje. Ale jeszcze dwie rundy Soniciem i mamy zrobione zadanko. Dwie rundy, jak były trzy. Trzy, trzy, cztery. Nie wiem, totalnie nie wiem, widzowie. A mamy easy, ktoś się nazywa Sonic. Nie jest tak źle. Pozdro ci, którzy ze mną grają teraz. No nie, no to ich chyba nie pozdrowię. Dobra, nie pozdrawiam ich. Jak wyprzedzają mnie, to ich nie pozdrawiam. O, to teraz jedną osobę pozdrawiam, która mnie... O, już dwie osoby pozdrawiam, bo mnie nie wyprzedziły. O, już trzy osoby pozdrawiam, bo mnie nie wyprzedziły. Pozdrawiam was. <laughs> Nice. Nie nice. No nie ma nice'a, no. Dlaczego? Dlaczego żadnej osoby nie pozdrawiam teraz? Żadnej! Cynk! Chodź tu, chodź tu, chodź, chodź tu, chodź tu. Pum, pum. Dobra, dwie osoby tylko pozdrawiam. Dobra, mamy. Ostatnia giera Soniciem i po prostu kończymy zadanie. Bo to, co mówiłem na W siódmym odcinku, że będę robił zadanie Sonic. Zagram sobie 5 rundek Soniciem, żeby zrobić zadanie. Dobra, już dogonię was. Cyk. Kurze, już mnie. Pa, para, para, pa, pam, pa, para, pa, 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 pam, pa, para, pa. Ja mam chyba drogi wyjścia. Dobra, idziemy. To co jest? Cyk. O, ej no. Jest! Jak będę drugi, to też nice. Chcę być pierwszy. Nie. Najgorzej, bo on miał tarczę. Jest! Jest! Jest, jest, jest! Nie! Dobra. Zdobyliśmy drugie miejsce w skrzynce i zrobiliśmy misję. Misja była ciężka. Zagrajmy z postacią, którą mieliśmy i się z Knucklesem, potem Amy, potem Jezu, Jeziorkiem, potem mi postacią. Ja myślę, że to będzie ostatni wyścig, który może być. Bo nie chce mi się robić wyścigu. Także i tak kończymy filmik. Bo po prostu Ja cię. Pum. Większe postacie jest łatwiej trafić, jakby co. Pyk, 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 cynk, bum. No i przegoniony. No easy, no. Kto mnie przegonił? Czekajcie. A no i tak, przypominam o jednej rzeczy. Teraz wam się wyświetla subik z dzwoneczkiem i łapeczka. Tak. A my lecimy. Więc ja już się będę żegnał. Pa, pa.